Dużo macie zapić? W jakim okresie się zdarzają najczęściej? Kilka lat szybkich moich wniosków. Jakie to są okresy? Słuchajcie, pierwszy okres to jest ta faza muru, pierwsze pierdzielnięcie, czyli jak jest taki na początku fascynacja tym trzeźwym życiem, to jest pierwsze, pierwsze takie walnięcie i tu się bardzo często zdarzają. Potem następne zapicia większości i to jest kurde naprawdę, bo te pierwsze to trzeba tak jakby nie chcieć być jeszcze, chyba mi się zdaje, trzeźwy, bo to, bo to jest po miesiącu, półtora e, trzeźwości, znaczy trzeźwości, abstynencji, do dwóch miesięcy, może maksymalnie trzech. E, no ale jak człowiek tak szybko wraca, to znaczy, że się nie podjął żadnej walki, nie? Bo to, to tam jest początek. Ale słuchajcie, bardzo ważny termin, bardzo ważna data, bardzo ważny okres, to jest mniej więcej siedem, osiem, dziewięć miesięcy. Wtedy my się już czujemy bardziej silni, spokojni, bardziej nam ludzie ufają, wszystko jakby poukładane jest, nie mamy tej jeszcze pokory. Bardzo o, dużo osób wraca w tym momencie do zapicia, znaczy potyka się, nieraz wracają do uzależnienia, nieraz spotykają się, robimy korekty, przyjeżdżają do ośrodka na tydzień i jedziemy dalej. Zapicia też zdarzają się, słuchajcie, w takich dwóch, trzech terminach w sumie dla mnie bardzo istotnych. Dla mnie, dla innych też istotnych. To jest tak, to jest na wiosnę, czyli jak jest majówka, czyli ten kwiecień, maj, maj, pierwsze słońce, jak to wszystko wychodzi, e, tak ożywia, nie? I wtedy, wtedy my dostajemy takiej energii i takiego pozytywnego nastroju bardzo często, ale to jest taki ciężki okres. Ja mam od sześciu lat mniej więcej w tym, tym samych czasach takie właśnie samopoczucie. Następny okres to jest teraz, czyli wrzesień. Sierpień, czyli jak ładnie jeszcze jest słoneczko i wrzesień. Już ciemno, pochmurno, pada, e, szybciej ciemno i tak dalej, i tak dalej. Też bardzo ciężki okres. Teraz zauważyliśmy to po naszym ośrodku, zauważyliśmy to po ludziach, którzy dzwonią. Jest to nasilenie różnego rodzaju głodami e, czy z takim gorszym samopoczuciem. Przesilenie wiosenne, przesilenie jesienne, tak jak się mówi. No i następny termin taki najczęściej zapijany. Grudzień, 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 święta, emocje, latanie, bieganie, palety, promocje, alkoholi, wszystkiego, gdzie idziesz, Sylwester. Też, też. Więc te takie daty są bardzo niebezpieczne i ten okres po zatrzymaniu się, czyli taki pierwsze dwa, trzy miesiące i osiem miesięcy, dziewięć miesięcy. Jak jest rok, półtora, to już jakoś idzie. To już jakoś idzie. To już wiesz, jak mniej więcej prawie najgorsze już za tobą. Miłego dnia życzę wszystkim. Trzymajcie się, hej.